Jak leci, kochani? Błagam, powiedz, że masz pod spodem spodemki. Mam, tylko się schowały. Mam też świetne nogi i ekstra dupę. Tak, ludzie mówią, Nathan, ale dupa. Nie przeszkadzajcie sobie. On właśnie wychodzi, nieprawda. Idź już sobie. Gdy się wścieka, ma piskiwy głos. Nigdy nawet nie siedziałem w wozie z Brianą. Jeśli mi nie wierzysz, to masz problem z zaufaniem. Zawsze jej to mówiłem. A co to ma wspólnego z tobą? Wszystko. To twój pierwszy facet od 10 lat, z którym można pogadać. Nie chcę, byś znowu wszystko popsuła. Staram się pomagać jak Bruce Willis. Więc ja jestem Ashton. A ona to demi. Demi wieczna jak chiński mur. Ciało też ma, mocny jak mur. Szkoda tylko, że silikonowy. O czym wygadacie, gadacie, kretyni? Nie jestem Demi. Ty to nie Ashton. A ty na pewno nie jesteś Bruce'em Willis'em. Widzisz, jak piszczy? Czasem tak się unosi, że tylko psy ją słyszą.